Witam Państwa, witam wszystkich. Nastrój przedświąteczny panuje, ale nie na mapie Podgórze. <laughs> Taki śmieszek na początku. Tak się witam z Wami dzisiaj z dzwoneczkami. Pojedziemy sobie bagieteczką. Fajnie nas rzuciło, fajnie. Top tierek. E, lubię takie matchmakingi. Tak, mogę tak to nazwać. No, top tierek zawsze spoko. Mam nadzieję, że wszystko pięknie, ładnie widać e, i wszystko pięknie, ładnie słychać. Oczywiście też. Wow, wow, wow. Musiałem się wdupcyć na kamień. No, miało być bez przekleństwa, a jednak na samym początku już się jedno wkradło. Niepotrzebnie, może niepotrzebnie, ale na pewno niechcianie. Nie wiem, czy jest takie słowo niechcianie? Maybe. O, co ja tu widzę? Leopard. Witam, witam pana kapitana. Wystrzeliłem resztę. Tak, kontrolnie. Jakbym miał dostać czasem. Byłoby mi bardzo miło. Naprawdę. For real. Prawda on nie dostał? Rakietą? No Jezu. Musiał zjechać. No, tysiąc dwieście już zrobione. Czekamy na kolejne cele. No, tu można sporo narobić bagietką. Z tego co widzę, sześćdziesiąt cztery po dwieście. No, no weź ten T sześćdziesiąt cztery, nie bój się. Ja nie gryzę. Ja tylko dziobię po dwieście. <laughs> Uuu, A M X. No, szkoda, że z tyłu. Myślałem, że ktoś się we mnie wbił. E, no, przydałoby się polecieć tą stroną. Ja na pierwszy ogień nie zamierzam lecieć. Więc no może ktoś tam ten z przodu, nie? A to lecę jednak. Coś to mam granaty dymne przecież. Czym ja się przejmuję? O właśnie. Czym ja się przejmuję? Nie ma co. T pięćdziesiąt, T sześćdziesiąt cztery. Tam są czołgi przeciwnika gdzieś. Niedaleko. Naprawdę nie mogę go przebić? Ja mam sto czterdzieści jeden milimetrów penetracji na tym pocisku.
Aha, dostałem gumowymi, gumowymi. Dym narzuciłem. Nie przebiłem go tym pociskiem, co mnie zmartwiło troszeczkę. Już się świecę. T sześćdziesiąt cztery jest tak w takiej pozycji, że czołgi przeciwnika nas mogą ostrzeliwać, a on jest praktycznie, no, nietykalny. Tak. O! Chciałbym sobie znaleźć. Naprawdę nie możecie go przebić, nie możecie sobie z nim poradzić. E, koledzy, no nie, nie róbcie sobie jaj. O, jest kolega. Wow, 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 jakieś strzały. <clears throat> Strzały. dwudziesta minuta, słuchaj, strzały. Jezu, naprawdę. A ja się dalej świecę. O, już nie. Dobra. Może dalej. Jak go tam strzela? Wystrzeliłem ile mogłem. Nie dostał? Boże, nie mają dwa takie M X. No nie, no nie dwa. Jednego tylko. Au. Nie, naprawdę nie mogę go przebić? No, w końcu weszło. Em, dosta- zrobione tam są plecy. Ural. Albo jedziesz, albo nie jedziesz, gościu. Nie rób se jaj. Jadę pomóc naszym e, sojusznikom, sprzymierzeńcom. Gdyż no chyba mają tarapaty. Jadę tędy? Przyjadę. Dragon, nie umieraj. Leopard. Jezu. No jaja, proszę państwa. O, bagieta. Prawda? Spokojnie, ja się tam nie boję. Nie, przegramy to. <laughs> Haha. Śmiesznie. Bagietką można to wygrać łatwo. To jest Leopard, okej. Widzę pojazdy przeciwnika, więc jest dobrze, proszę państwa, jest dobrze. Jakby to, jakby to powiedział jeden kulturalny streamer polskiej społeczności. Weź mi tu pisze na tym spiku. O! Atak na bazę.
Mhm. Wykrycie, coś mnie może bić zaraz. A Leopard. Tylko szkoda, że nie... Nie przewidziałeś tego. Szkoda, że tego nie przewidzieliście. Wyjaśniłem dwóch kolegów. Ale to jest Leopard jeden na pięć jeszcze. To mu chyba życie niemiłe. Mogę to ująć, że mu życie chyba niemiłe. Tam coś było, tylko nie wiem co to dokładnie było. Leopard, kogo się patrzy? Na mnie? Na szczęście nie na mnie. Jest wyjaśniony. Kulturalnie. Przeładuję. O, Sheridan. Chociaż Sheridan mnie może ściągnąć na strzał. Dobra, nie przebił się w T sześćdziesiąt cztery. Ja już koledze pomogę. Kulturalnie. Naprawdę? Wow. E, zbugowałem się, co jest najlepsze. Zbugowałem się! Kurde, gościu, pomóż mi. T sześćdziesiąt cztery help me. Aha, kolega mi nie pomógł. Gratulacje, nie? Gratulacje, takich graczy powinno się kurwa kastrować, nie? Zrage'owałem. Gościu jest gównem, totalnym gównem. Przegrał nam grę w tym momencie. Zrobiłem cztery sześć na bagietce. Jestem zrage'owany, nie? Jest totalnym gównem, gościu, nie? Report. E, report leci po prostu na gościa. E, zgłoś nadużycie. Bezczynność, podejrzany bot. E, gościu jest idiotą, nie? Takim... Naprawdę jest idiotą, nie? Widział, że się zablokowałem. Pisałem mu na czacie. Go staranuję oczywiście jeszcze. No, Swingfire nie ma co zrobić tak naprawdę. Ale nie zrage'owałem. I nie dziwcie mi się, nie? Sorry, ale zrage'owałem. Zrobiłem cztery sześć na bagietce. Rzuciłem mnie na takie tiery. Dostałem gówno w teamie. Chciałem mu pomóc. Mia- mogłem mu nie pomagać, jakbym mu nie pomógł i tak by sobie poradził. Myślałem, że sobie nie poradzi, no bo...
I gościu nie, no po prostu mnie rozwalił. Dokończę tą rozgrywkę. Dobra, typ pięćdziesiąt dziewięć ma trochę problem się wbić, z wbić. <laughs> Ten też się nie wbił w niego. No nie wierzę. Nie wierzę, gościu się w niego nie wbił. Teraz się wbił i jeszcze go staranuj. Ty idioto! On jest... Takich ludzi powinno się, nie wiem, e, zabijać, kastrować. Jak to powiedział pewien słynny streamer. No ja po prostu jestem zrage'owany, nie? Wjechałem celowo, żeby mu pomóc, żeby Sheridan mu nie zadał obrażeń. Wjechałem celowo. A ten co? Zamiast mi pomóc oczywiście, widział, że mnie arta uderzyła, widział, że nie mogę wyjechać, napisałem mu help me. To ten kretyn stał i się patrzył. No po prostu gratulacje. E, z-, zostałeś nominowany na najgorsze gówno, najgorsze drewno dwa tysiące szesnastego roku. Gratulacje! A tak serio, no, yy, no wkurwiłem się. Kulturalnie się wkurwiłem. Odcinek plus osiemnaście, oczywiście. Co tu dużo mówić? E, mógłbym tu zrobić... Mm, nie to, przepraszam bardzo. Mógłbym tu zrobić... Mm, tak naprawdę, prawdę mówiąc, sześć tysięcy damage'u jeszcze? Coś koło tego. E, w zamian dostałem, zrobiłem cztery tysiące osiemset i przegrałem grę dzięki pewnemu koledze na T sześćdziesiąt cztery. Pozdrawiamy. Otworzymy sobie jeszcze skrzyneczkę na koniec. No przepraszam wszystkich za zrage'owanie przed świętami. Ale pff, spokojnie, na święta pojawi się jeszcze taki e, przyjemny, kulturalny odcinek. <laughs> Także już niedługo, czekajcie. Zapraszam was oczywiście na streamy, do lajkowania, subskrybowania. A jak zostawicie lajka, to może już nie będę się tak rage'ował, nie? <laughs> Także widzimy się standardowo w piątek o czternastej trzydzieści. Cześć!